Maryjo, niepokalana Matko Chrystusa i Kościoła, Królowo Polski, Matko tego miasta Częstochowy. W dobie, kiedy jesteśmy świadkami, jak mocno podkreśla papież, trzeciej wojny światowej, toczącej się w kawałkach, to właśnie tajemnica miłosierdzia Bożego staje się naszym orędziem i naszą bramą życia. Matko miłosierdzia, módl się za nami.
Módl się za nami.
Módlmy się. Błogosławimy Cię, Boże, Ojcze Święty. Ty zesłałeś na ten świat swojego Syna, aby przez krew przelaną na krzyżu zgromadził wszystkich ludzi rozproszonych przez grzech. On jest pasterzem i bramą owiec, które przychodzą do jednej owczarni. Kto przez tę bramę wejdzie, znajdzie pożywienie i będzie zbawiony. Ciebie więc, Boże, prosimy. Niech wierni, którzy przekraczać będą próg tego sanktuarium, zostaną przyjęci w Twojej obecności i doświadczą, Ojcze, Twojego miłosierdzia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Tam, gdzie jest Chrystus, tam jest Maryja. I dlatego, mówiąc o tajemnicy Bożego Miłosierdzia, która ma swoje oblicze objawione w Chrystusie, musimy zawsze być blisko Matki, bo ona nas najbardziej wprowadza w Jego głąb, czyli w głąb Jego serca. A ten obraz, kiedy On wychodzi do nas i błogosławi nas, jest jednocześnie zaproszeniem. I dlatego przejście przez każdą bramę wymaga naszego wysiłku, czyli również i przemiany i odnowienia naszego sposobu myślenia o sobie, o świecie, ocen według myśli Bożej, a nie według naszych tylko ludzkich kryteriów. I dlatego tego rodzaju posłuszeństwa wiary nauczy nas Maryja jak nikt na świecie. I dlatego przez nią również przechodzimy ku Chrystusowi.